Sunwasir, zaczynamy gry. Jep, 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 jep. Mm. Zostawiajcie dużo subskrypcji. I koniecznie obejście moją szesnastkę. Mm. Dobra. Mm. Kto lubi tą grę, niech daje łapki w górę. Mm. Bo ta gra jest ciekawa, nie? Trochę, może nie taka ciekawa, ale ja z niej dzisiaj nagram chyba jeszcze cztery filmy. Mm. Ona mi się podoba, bo jest fajna. To my czasem gramy. Ale hajsu jest fajnie dużo. Mm. Jeszcze piszcie, co mam nagrywać. Okej? Okay? Bo na pewno będę jeszcze to nagrywał i później mi napiszcie, co tam mam jeszcze nagrywać. Sam nie wiem co. <clears throat> Kurde, co ja żem zrobił najlepszego. Damy se kluczyka tam. Mm. Piękna. Yeah. O. Mm.